Z tej strony Gabriel, zostawcie lajczągę i subskrybonga, a dzisiaj sobie poczytamy książkę o nazwie Kwiatki Świętego Franciszka z Asyżu. Na samym wstępie wstęp, mek, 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 szybko. Dobra, rozdział pierwszy. No tak, w sumie możemy rozdział pierwszy. Zaczynają się Kwiatki Świętego Franciszka. Rozdział pierwszy. Na wstępie zważyć należy, należy, że sławetny święty Franciszek we wszystkich czynach żywota swego podobien był Chrystusowi błogosławionemu. Jak Chrystus kazać zaczynając dwuna, dwunastu wybrał aposto, apostołów, by wzgardziwszy wszelkie rzeczą świecką, naśladowali go w ubi, ubu, ubóstwie i w innych och, cnotach. Tak i święty Franciszek, zakładając zakon, z początku dwunastu wybrał towarzyszy, którzy, którzy najwyższy posiedli ubóstwo. Jak jeden z dwunastu apostołów Chrystusowi odtrącą od Boga obw- obwiesił się w końcu, tak jeden z dwunastu towarzyszy broni świętego Franciszka, któremu na imię było brat Jan z Kapeli, Kapeli odpad, odpadł i obwiesił, obwiesił się w końcu. Jest to dla wybranych poucz, pouczenie wielkie i powód do po, pokory i bojaźni, jeśli się zważy, że nikt pe pewien nie jest wytrwania aż do świętości, pokorą i pełną Ducha Świętego. Tak i ci prześwięci towarzysze świętego Franciszka byli ludźmi takiej świętości, że do od czasu apostołów aż dotąd świat nie widział ludzi tak cudownych i świętych. Jednego z nich bowiem porwał zachwyt aż trzeciego niebo, jak świętego Pawła, a był to brat Idzi. Innego to jest brat Filipa Długiego. Dotknął anioła węglem ognistym na wardze, jak proroka Izajasz, Izajasza. Inny jest brat Sylwester. Mówił z Bogiem, jak mówi przyjaciel z przyjacielem, podobnie jak Mojżesz czynił.
Inny zlatał bystrości umysłu aż w światło mądrości boskiej. Podobnie orłu, Janowi Ewangeliście, a był to brat Bernard, przepokorny, który bardzo głęboko wykładał Pismo Święte. Inny uświęcony od Boga, kanonizowany był w niebie, kiedy żył jeszcze na świecie, a był to brat Rufin, szlachetnie urodzony z Asyżu. Tak oto wszyscy odna- odznaczeni byli szczególną cechą świętości. Jak ukazuje, o, okazuje to, co nastąpi. Rozdział drugi. Jeśli zostawicie dziesięć subskrybów, jeśli będą to dziesięć łap lajciągów i trzy subskrybongi, to przeczytam rozdział drugi. Dzisiaj mi się nie chce czapek zakładać, bo się zawsze w nich dusiłem.